Języki zapisujemy na różne sposoby, ale każdy zapis, bez względu na formę, wciąż reprezentuje dźwięk. I właśnie tu pojawia się pewien problem. Spójrzmy na cztery imiona. Angielskie Sean, francuskie Charlotte, polskie Szczepan oraz węgierskie Sándor. Każde z nich zaczyna się od tego samego dźwięku, choć zapisywane są zupełnie inaczej. Czy to znaczy, że jeśli nie znam danego języka, jestem skazany na zgadywanie, jak poprawnie wymówić dane słowo? Na szczęście nie. Dziś opowiem o tym, czym jest i jak powstał Międzynarodowy Alfabet Fonetyczny. Początków Międzynarodowego Alfabetu Fonetycznego doszukać się można w 1886 roku, kiedy to grupa brytyjskich i francuskich nauczycieli języków założyła stowarzyszenie, później przemianowane na Międzynarodowe Stowarzyszenie Fonetyczne, w skrócie IPA. Stworzyli oni Międzynarodowy Alfabet Fonetyczny, w skrócie IPA. Tak jest. Skróty stosowane dla stowarzyszenia oraz zapisu są identyczne. Kluczowymi były trzy postacie: Paul Passy, Otso Jespersen oraz Daniel Jones. Chęć do stworzenia zapisu fonetycznego wynikała z przytoczonego we wstępie przykładu. Języki zapisują w różny sposób te same dźwięki. Celem było więc stworzenie jednego, uniwersalnego systemu zapisu, który pozwoliłby każdemu językowi zapisywać dźwięki w taki sam, jednoznaczny sposób. Na przestrzeni dekad IPA ewoluowało. Wprowadzano nowe symbole, modyfikowano stare, dostosowując je do rozwoju językoznawstwa. W pewnym sensie to dzieło wciąż powstające. Zanim przejdziemy do samego zapisu, przyjrzyjmy się pokrótce, jak zbudowana jest jama ustna człowieka. Będzie to przydatne w późniejszym opisie dźwięków występujących w językach. Dźwięki mowy mogą powstawać już przy pomocy najbardziej widocznego elementu jamy ustnej – warg. Większość z nich tworzy się jednak wewnątrz jamy ustnej, a kluczową rolę odgrywa tutaj język. To on odpowiada za zdecydowaną większość dźwięków, które jesteśmy w stanie wytworzyć. Język dzieli się na trzy główne części: przód, środek oraz tył. W zależności od miejsca artykulacji, dźwięk powstaje przy udziale innego fragmentu języka. Przód bierze udział w tworzeniu dźwięków przy zębach, dziąsłach i zadziąsłach. Środek tworzy dźwięki przy podniebieniu, które dzielimy na miękkie oraz twarde. Tył języka odpowiada natomiast za dźwięki języczkowe. Jeszcze głębiej w aparacie mowy powstają dźwięki gardłowe, nagłośniowe oraz krtaniowe. Nie można też zapomnieć o jamie nosowej, która odgrywa kluczową rolę w tworzeniu dźwięków nosowych.
Oto diagram przedstawiający samogłoski w IPA. Na pierwszy rzut oka może wydawać się skomplikowany, ale spokojnie, jego zasada działania jest całkiem prosta. Oś pozioma pokazuje pozycję języka w jamie ustnej. Znaki po lewej reprezentują samogłoski, przy których język przesuwany jest do przodu, natomiast po prawej takie, w których się cofa. Samogłoski umieszczone po środku nie wymagają przesuwania języka ani w przód, ani w tył. Z kolei oś pionowa informuje o stopniu otwartości ust podczas artykulacji. Na dole znajdują się samogłoski otwarte, a im wyżej, tym bardziej zamknięte. Dla przykładu przejście z i do u nie wymaga zmiany stopnia otwartości ust, ale wymaga cofnięcia języka. Natomiast przejście z u do o nie zmienia pozycji języka, lecz wymaga większego przymknięcia ust. Pozostaje jeszcze jedno pytanie. Dlaczego w wielu miejscach widzimy po dwa znaki? To informacja o zaokrągleniu ust w trakcie wymowy. Symbole po lewej oznaczają samogłoski niezaokrąglone, a te po prawej zaokrąglone. Dlatego w trakcie wymowy niektórych głosek nie zmienia się ani stopień otwartości ust, ani pozycja języka, a mimo to brzmią one inaczej. Na przykład i oraz u. Diagram spółgłosek jest nieco bardziej czytelny od tego z samogłoskami, ale zawiera znacznie więcej informacji. Na początek, to co właśnie widzimy, to diagram spółgłosek płucnych, czyli takich, w których podczas wymowy powietrze wydychane jest z płuc. Spokojnie, w języku polskim, a także w większości innych języków europejskich występują tylko takie spółgłoski. Oś pozioma pokazuje miejsce artykulacji, czyli to, gdzie w jamie ustnej powstaje dźwięk. Omówiliśmy to wcześniej przy budowie jamy ustnej. Nieco bardziej złożona jest oś pionowa. Wskazuje ona sposób artykulacji, czyli to, w jaki sposób dźwięk konkretnie jest tworzony. To zagadnienie jest dosyć techniczne i wymaga dokładnego zrozumienia działania naszego aparatu mowy. Dla zainteresowanych na ekranie wyświetla się krótki opis każdego ze sposobów artykulacji. Podobnie jak w przypadku samogłosek, w wielu miejscach widzimy po dwa znaki w jednej komórce tabeli. Tutaj jednak nie chodzi o zaokrąglenie ust, a o udział wiązadeł głosowych, czyli tak zwaną dźwięczność. Dla przykładu t, d, k, g, s, z. Pierwsze z par to spółgłoski bezdźwięczne, drugie dźwięczne. Przejdźmy teraz do spółgłosek niepłucnych. Dzielą się one na trzy bardzo różne grupy. Pierwszą są mlaski. Ciężko do końca wyjaśnić, w jaki sposób są tworzone. Dużo prościej i szybciej jest je po prostu usłyszeć.
When we say a water monitor jump a fence, in my language I will say uxamu weqa ucingo. Uxamu weqa ucingo.
Niektóre języki, głównie w południowej Afryce, wykorzystują jako fonemy.
Drugą grupą są spółgłoski iniektywne. Tutaj powietrze zamiast bycia wydychanym w trakcie wymowy jest wdychane do płuc. Takie dźwięki występują m.in. w językach nigero-kongijskich. Trzecią grupą są spółgłoski ejektywne. Powstają przez nagłe otwarcie krtani, co daje charakterystyczny uderzający dźwięk. Można je usłyszeć np. w języku gruzińskim. Poza tymi dwiema tabelami istnieje jeszcze wiele innych spółgłosek, np. z podwójną artykulacją, afrykaty czy dźwięki koartykulacyjne. Gdybyśmy chcieli jednak omówić każdy z tych dźwięków osobno, zajęłoby to mnóstwo czasu i najpewniej byłoby to dosyć nużące. Dlatego zainteresowanym polecam stronę IPA Chart. Znajdziecie tam pełen wykaz dźwięków wraz z możliwością odsłuchania każdego z nich po kliknięciu.
Bra, a bra.
Oprócz samych liter w IPA znajdziemy też wiele znaków dodatkowych, które pozwalają bardziej dokładnie opisać sposób, w jaki wymawiamy dźwięki. Nie ma sensu omawiać tutaj wszystkich, ale warto poznać te najczęściej używane i najbardziej przydatne. Na początku akcent. Mała pionowa kreska umieszczona na górze oznacza akcent główny. Z kolei kreska poniżej mówi o akcencie pobocznym. Oba zawsze stawia się przed akcentowaną sylabą. Dalej mamy oznaczenia długości samogłosek. Oznaczamy je przy pomocy dwóch strzałek skierowanych ku sobie, ewentualnie przy pomocy dwukropka. Symbol małego h znajdujący się na górze po spółgłosce oznacza przydech, czyli silniejszy wydech po wypowiedzeniu dźwięku. Często spotykane jest to choćby w językach indyjskich. Dodatkowo takimi małymi symbolami, które znajdują się po spółgłoskach, są choćby w, które oznacza labializację, czyli zaokrąglenie warg przy wymowie, spotykane np. w językach kaukaskich. J oznaczające palatalizację, czyli zmiękczenie, powszechne np. w języku rosyjskim. Odwrócony znak zapytania oznacza faryngalizację, a więc gdy dźwięk powstaje bardziej głębiej, przy gardle. Jest to spotykane np. w języku arabskim. Tylda oznacza nasalizację, a więc wymawianie dźwięku przez jamę nosową. Charakterystyczne jest to choćby dla francuskiego, ale też np. polskiego. Dodatkowo mamy trzy różne rodzaje nawiasów. Ostre, ukośne oraz kwadratowe, służące do zapisu kolejno ortograficznego, fonemicznego i fonetycznego. W dużym skrócie, zapis fonemiczny jest uproszczonym zapisem i operuje wyłącznie na rozróżnialnych w języku fonemach. Z kolei zapis fonetyczny opisuje dokładną wymowę danego słowa.
Słowo kot zapiszemy ortograficznie właśnie w ten sposób. To forma, jaką przyjęto w piśmie, zgodnie z zasadami danego języka. Fonemicznie zapiszemy je w taki sposób, ponieważ w języku polskim operujemy na takich właśnie fonemach. Może ono przybrać taką postać. Tutaj zaznaczymy przydech, a także dentalność spółgłoski T. Było to krótkie omówienie, czym jest alfabet fonetyczny. Na dziś to tyle. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji, jeśli film Wam się spodobał. Do usłyszenia.